Witam serdecznie, witam na moim kanale i zapraszam na akwarystykę z pasją. Jako że zakupiłem rybki w kolcobrzuch.pl, firma, która sprzedaje wysyłkowo rybki, rybunie, rybusie. No, pochwaliłem Wam się już unboxingiem, czyli na poprzednim filmie możecie zobaczyć, jak pokazuję ryby świeżo jeszcze w woreczkach, dostarczone przez kuriera. A teraz chcę Wam je pokazać już w akwariach, które pływają. Co do jakości ryb, jest to fenomenalna jakość, rewelacyjna, po prostu są przepiękne te ryby. Żadnych nie mają objawów chorób jakichkolwiek, pleśni, czyli trzymane w przyzwoitych warunkach. Kolorki są ładne. Co tam jeszcze? Opakowanie, czyli wysyłka, zabezpieczenie ryb, naprawdę rewelacja, po kilka sztuk w worku, więc no, unikamy stresów, unikamy zatrucia wody odchodami. No co, nie wierzycie, zobaczcie sobie poprzedni film, tam wyraźnie widać, w jakim stanie przyszły ryby, jak wyglądały. A teraz Wam je pokażę, jak pływają w zbiornikach. Więc zapraszam. No, zobaczcie te piękności. Platka Sunset i gubik, jeżeli dobrze pamiętam nazwę, to jest Red Tuxedo Gold Head. Takie piękności. Wczoraj wpuszczone. Jeszcze im tego akwarium jako tako nie urządziłem. Znaczy tu nie będę urządzał ogólnie. Trochę żwiru nasypałem na dno. Kamieni wrzuciłem. <clears throat> A jakąś doniczkę plastikową z żwirkiem i trawę wrzucę w to. I to będzie chyba maks, jeżeli chodzi o tak akwarium. Nie będzie tutaj żadnego takiego, wiecie, wystrojonego, bo chodzi o to, że tutaj no będzie jak będzie. Nie chcę stroić. Tu będą te dwa gatunki pływały, tylko muszę jeszcze samice załatwić dla tych samców, bo to same samce są. Ale piękne czerwone ogony mają. Zobaczcie, piękna ta ryba jest. Piękny gubik. Naprawdę piękny gubik, ale jego jakość jest niesamowita. Plateczki fajne.
Sunsety, o. Dzisiaj dostaną pierwszy raz pokarm. Nie dostały wczoraj w ogóle. Dzisiaj dostaną pierwszy raz. Chyba się już oswoiły. Myślę, że tak. Tutaj filterek chodzi. Mały kubełek chiński. Zarąbista sprawa. Naprawdę rewelacyjny. Zastanawiałem się, czy tutaj tapetę wrzucić. Mogłem tapetę wrzucić. <clears throat> No. Sunsetki. Dobra, teraz następne Wam pokażę. Tu jest gubiczek Red Tuxedo. Piękne samczyki. Też trzeba samicę załatwić. <clears throat> Piękności, zobaczcie, jakie piękności, jakie ładne brzuszki mają. Wszystko jest cacy. Kolory intensywne. Także bardzo zadowolony jestem z tych ryb. Naprawdę rewelacja. <clears throat> Wiecie, jak to jest z gubikami nieraz. Kupisz tu, kupisz tam. To strasznie wyglądają. A te, no, te goldeny i to naprawdę ja jestem bardzo zaskoczony jakością tych ryb. W zoologikach takich pięknych, żwawych nie zobaczycie. Ni groma. Ni groma. Piękne. Ach. O! Ta czerwień tutaj to jest normalnie niesamowita. No taka czerwień to jest rzadkość. Piękne są te golden heady. Patrz ta i podziwiaj ta. Paskudowe gubiki. A tutaj mamy Sunseta Bucktail.
Ha? Czyli taka wersja z czarnymi płetwami tego, co wcześniej na filmie było. No. Piknę. Piknę, piknę, piknę. Wspaniałe.